Cześć. Słuchajcie. Piąteczek, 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 dwudziesty dziewiąty, trzynasta czterdzieści. No co ja dzisiaj robiłem? No standardzik, nie? Czyli w pracy byłem, a w praca to moja siłownia. Także pompowałem. Trzy godzinki dzisiaj. Słuchajcie, powiem wam tak, jak schodzę z tego Orbitreka, lecę sobie, pff, pompuję. O, to powiem wam normalnie, że leci ze mnie, nie? Cały, taką petardę daję, że szok, nie? Kręcę dobre rekordy. Ale to nie o tym. E, słuchajcie. Słuchajcie. Siemanko. Napisał do mnie widz, także napisał do mnie wcześniej, że się zajmuje nieruchomościami, remontuje je i sprzedaje. Także jedziemy się spotkać. Zaprasza nas na spotkanie. Pokaże nam, co tam robi, jak to wszystko remontuje. Z Madzią jadę. A te paczki jeszcze wczoraj nawet nie rozpakowałem, nie? Także... Ale to nieważne, przyjdzie na to czas w swojej kolejności. Są ważne sprawy i ważniejsze. No i co? Lecimy, lecimy sobie do widza. Zobaczymy, jak żyją ludzie. Nie, Magda prowadzi. Yy, I nakręcimy. Nakręcimy wam to wszystko. Także to na tyle. Nie, jeszcze słuchajcie. Zadzwonimy. O Jezus, ile tu piachu. Ja mam na to usiąść?
To pies był.
Pies był? Och, ten pies. Cały czas pies. Dobra. To nie, zadzwonimy jeszcze. Zadzwonimy jeszcze, że już wyjeżdżamy, no bo co, w sumie zadzwonił do mnie rano. Ja powiedziałem, że jak będę gotowy, to podjadę. I dzwonimy. Nie wiem, jak mają na imię. Czekamy na połączenie.
Siema, jestem, jestem.
No siemano, mordeczko. I co? Ja wyruszam do ciebie.
No zaraz dawaj, jestem.
Spoko, a ten, bo ja z kamerą wpadam, no to wiesz o tym. A jak tam z twarzą można nagrywać, czy...
Ty, no właśnie, my nie chcemy, żebyś w ogóle nas nagrywał.
Aha, czyli tam co się dzieje, ale nie was, tak?
To to chodź, najpierw pogadamy sobie, a potem sobie ponagrywasz.
Dobra, spoczko, no lecę, lecę do was, lecę. No heja, dobra, hej, hej.
Okej, no na razie. Heja.
Dobra, no to lecimy.
Tylko nie mów gdzie, bo ja nie wiem.
Lecimy. A jeszcze nawigację muszę nastawić. Słuchajcie, to jest u nas w Bydgoszczy, gdzieś koło nas w sumie kupili nieruchomość. Jak słyszeliście, nie chcę, żebym nagrywał twarze. No nie wszyscy chcą się pokazać, także ja zawsze zapytam. Ale będziemy nagrywać, co tam mają takiego ciekawego. Także tak to...
Gdzie mam jechać?
Yy, nie wiem, na lewo jedź, a ja już nastawiam. Dobra, to nastawiam nawigację i odpalam tam kamerę. To na tyle tej wrzuteczki. Dotarliśmy do tych bloków, które widzowie sobie kupili i remontują. No i co? Szukamy teraz numeru, bo to nie tutaj.
Czekaj, bo już mi spadła ta trotka.
No to poszukaj. Oj, tam Magda, to normalnie jest diablica. Eee, no i co? I powiemy wam. Opowiemy, nakręcimy, co tam u takich ludzi słychać, jak żyją, jak zarabiają, jak najwięcej informacji spróbujemy się dowiedzieć. Słuchajcie, w ogóle tak, kochani, jeżeli macie jakiś ciekawy temat, a chcecie do mnie kontakt, chcecie opowiedzieć coś na kamerze, no to śmiało. Piszcie do mnie, że chcecie takie coś, piszcie do mnie na maila. Ja odczytam, wymienimy się kontaktami. Przyjadę, nagram was. Co będziecie mieli do powiedzenia, to po prostu powiecie. I co? Walną się dyskusje na kanale, jak zwykle. I o to chodzi, nie? W sumie. Żebyśmy wymieniali się informacjami. Poczekaj, Magda, bo tu jest trójka.
Tu jest jedynka.
Czyli tu jest jedynka.
Hmm.
No, ale to nie ten numer. Dobra.
Tam jest dwójka.
Ja odpalę później kamerę, bo muszę się skoncentrować na znalezieniu. Naokoło musimy iść. To na tyle. Słuchajcie. Jestem w mieszkaniu. Mogę wam was oprowadzić po nim. Para, jedna parka, Łukasz z żoną. No co, słuchajcie, no handlują sobie tak nieruchomościami. Kupują je, remontują i sprzedają. Małe takie obroty sobie robią, słuchajcie. Bardzo mili ludzie, właśnie teraz wyszli. No jak widzieliście, nie chcą być na kamerach, nie są medialni, jak to powiedział Łukasz, nie dorośli do tego, także słuchajcie, posiedzieliśmy, pogadaliśmy, to już chyba dwie godziny ponad, jak nie więcej. Poczekajcie, dajcie mi zerknąć. Nie wiem, o której tutaj jechałem, ale jest godzina szesnasta czterdzieści sześć. No i co, właśnie pojechali po ciasto do cukierni i ja sobie mówię, że ja sobie nakręcę chatkę, żeby wam pokazać, jak można wyremontować yy, mieszkanie, tak najzwyczajniej. Dobra, no to zaczniemy wam, zacznę wam pokazywać, kochani. Także dajcie mi chwilę. W ogóle mieszkanko będzie na sprzedaż na Fordonie na ulicy Czecha. Także zobaczcie, jest też klimatyzacja, nawet robią taki, taki normalny standard, mi się wydaje, gdzie w dwudziestym pierwszym wieku to jest taka normalka i tak powinno być, nie?
Także tak wygląda okolica. Jest parking strzeżony, jest parking do samochodów, ładne drzewo na balkonie. Tak wam tylko pokazuję mieszkanko. Jest tutaj wiatrak z, klim-, z klimatyzatorem nowiutkim, jeszcze nic nie jest odpalone. Także no zobaczcie, tak wygląda. W drewnie jest balkon. Tutaj jeszcze będzie siatka zawieszona, żeby nikt nie widział. No takie przytulne gniazdko będzie, nie? Wszędzie jest nowe, nowe okna i drzwi, nie? Nowe podłogi z paneli drewnianych, płyty, jak to się nazywa? No te, wiecie, beton. Beton. Już tak nie mam troszeczkę światła, także wam tak może za bardzo już nie pokażę, ale tak ogólnie wygląda. To jest salon. Całe mieszkanie, mówiłem, ma pięćdziesiąt trzy metry. Wszystko, nowiutkie tynki są, regipsy, światła będą. No tak to będzie wyglądać wszystko, nie? Wyjście na telewizor, tu pewnie na jakiś stół. No każdy musi mieć tam swoją wizję. Ja wam tylko tak pokazuję, kochani, i mówię od razu o cenie. Cena jest adekwatna na pewno do tego całego, tej całej tutaj robocizny, bo chyba bodajże trzysta osiemdziesiąt będą chcieli za te, za te mieszkanie wołać. Ja wiem, że u nas na Fordonie takie pięćdziesiąt metrów, tu jest pięćdziesiąt trzy, to tak chodzi po trzysta pięćdziesiąt, ale do remontu, nie? Do pełnego remontu. No tu już jest wyremontowane. Yy, kafeleczki, nowiutkie drzwi wstawione, domofon poprzesuwane, pełna elektryka. No słuchajcie, wszystko jest odremontowane. No naprawdę tak jak w... tylko kuchni nie będzie w tych pieniądzach, nie? Kuchnię będzie trzeba sobie dokupić. No niestety takie są ceny. Ja wam pokazuję, jak ktoś robi. O, i tak to wszystko wygląda, nie? Wszędzie okna są też nowe. Zobaczcie, kochani. Ciachen, machen. Tere, zobaczcie, jakie widoczki. I mieszkanie jest na pierwszym piętrze, a to duży, duży atut, nie? Tak to wygląda wszystko. O. No i widzicie, tak sobie ludzie żyją, tak sobie poczynają. Ludzie też, jakbym mógł powiedzieć, inteligentni, bo ponieważ nie siedzą z dupką na miejscu, nie zbijają bąków tak jak ja, <laughs> nie robiąc nic, tylko handlują. Mają w tej chwili w swoim portfolio dwie nieruchomości na sprzedaż w różnych miastach je kupują. Wall! Zobaczcie, ta i takich sąsiadów dostajecie w gratisie, którzy być może wiecznie coś naprawiają. <laughs> Nie, ale słuchajcie, w ogóle fajna, fajna klatka, bo słuchajcie, zamówiliśmy sobie, zamówiłem w sumie jedzenie, zamówiłem zestawy z kebabowni. Od razu praktycznie jak tu przyjechaliśmy, bo wiem, że się długo czeka, półtora godzinki, yy, także co? Yy, Słuchajcie, no przyjechali przy, po półtora godziny, no i po, po, podbiłem po pieniądze do mojej i słuchajcie, no i co, on już szedł, dawno zapłacił, nie? I wiecie, chciałem mu oddać pieniądze, no to się by obraził. Już widziałem po minie, że nie rób tego, <laughs> bo jesteś u mnie, także dobra, to taka wrzutka. Ale nie chodzi o to, bo no co, przywieźli nam te jedzenie i... I co, kochani, no i nie dali nam widelców. No to uderzyłem do obok sąsiadki z drzwi. Yy, powiedziałem, że przywieźli nam jedzenie, czy możemy prosić widelce i no pani mówiła, że nie ma żadnego problemu, także sąsiedzi są na pierwszy rzut oka spoko. Chyba że będziecie wycierać buty w ich wycieraczkę, to już nie będą spoko. <laughs> Nie, no tak, tak tylko mówię. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej. No tu macie, co macie? No tu macie wejście, tak? No to jest to ten korytarz cały, o. Ja wam pokazuję, o, ciach, tu będą wszędzie jeszcze lampy. I co? Po prawej stronie jest kibelek. Nowe drzwi wszędzie. Ciachen, machen. Nie ma światła, nie zapalę wam. O, a ten hałas jest w gratisie. A to jest samopadająca? Tak, deseczka samopadająca. O, tak to wygląda. Słabo trochę widać, bo już jest szarawo. W ogóle to zaraz kończę to nagrywanie, jedziemy do mnie na działkę. Tam też ponagrywam może coś, a w sumie oni nie chcą być nagrywani, także nie ponagrywam. Tu jest co? Pokój dodatkowy. Zobaczcie. Bawię się bardzo mocno światłami, bo tu są wszędzie ładne regipsy zrobione, a tutaj ta fierana będzie chowana. Taki, taki standardziki robią, nowe okna, to mówiłem, to w każdym pomieszczeniu. Słuchajcie, wydaje mi się, że to są też nowe grzejniki, nawet nie zapytałem. Też panel drewniany, znaczy panel. No to nie jest gumolit, to są te panele, nie? Jakie grube, jakie ścieralności, nie wiem. No ale wam pokazuję to, co... No i tu jest łazieneczka. Takie coś jest. O, z oknem. I z kabiną. Kabina co? Spora jest, wam powiem. A tu jeszcze grzejnik taki nowoczesny, no bo w łazience musi być cieplutko, nie? Ale wiecie, jak fajnie mieć w, w łazience okno. No mega, mega fajnie. O, proszę bardzo. Nowiutkie! Funfelnówka, nierdzewka. O. Klipsy jeszcze. O, samo domek, dobra.
Tak, kochani, spędzam dzionek. Siedzę z ludźmi, których poznaję. Słuchajcie, jak ktoś tam, ja nie wiem, czy ja na początku mówiłem, no bo tyle godzin minęło, jak ktoś chce, żebym coś tam nagrał, gdzieś przyjechał, to ja z chęcią poopowiadam o cenach. Tutaj znacie trzysta osiemdziesiąt za pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Będzie mieszkanie zaraz yy, wykończone i można śmiało je brać. Jak ktoś szuka eleganckiego mieszkania, no to pisać w komentarzach, podam numer i wszystko w temacie, nie? Tak to, kochani, wszystko wygląda. Mamy piękny dzionek. Ja fajnie czas spędzam z nowymi znajomymi. Już jesteśmy zaproszeni do Łodzi, do ich domu, na imprezę. Słuchajcie, w garażu mają, bo oni garaż mają taki wielki, pięćdziesiąt metrów, tam stoły wystawione, rozumiesz, imprezy, D J, yy, mówcie mi szybko. W piwnicy normalnie nagłośnienie, sala taneczna. Kurczę, ludzie się bawią, nie? A ja myślałem, że w Polsce Polacy nie mają pieniędzy. No jak ktoś chce i ma trochę pomysłów na swoje życie, no to yy, zobaczcie, można żyć, nie? No, także tak to sobie wszyscy robią. Dobra, kochani, to taka wrzuteczka z dzisiejszego dnia. Dzwonię do nich, gdzie oni tak długo są, bo co ja będę się tutaj panoszył nie po swoim mieszkaniu. Rozkokoszyłem się, zobaczcie. Wołam wszystkich na imprezę i zapraszam wszystkich na imprezę tutaj do mnie. Damy w palnik? Nie, nie wolno, nie pijcie, Polacy nie piją alkoholu przecież. Jaki palnik? Orężadę będziemy pić. Dobra, takie wygłupy. Dobra, to, na, to tyle w temacie, kochani. Łapeczki w górę za pokazanie wam cen u nas na Fordonie w Bydgoszczy. Żegnam się z wami. I to wszystko. Na razie. Cześć.